I dzień dobry. Witam Was dzisiaj w niedzielę z popołudnia. Zbieram się właśnie do wyjazdu. Urwana już była cukinia, urwana była fasolka, bób, groszek zielony, jeszcze koperek i pomidorki. No i trzeba wyjeżdżać niestety. Taka dzisiaj jest ładna pogoda. Takie słońce świeci. No a ja jeszcze rundka po ogródku. Trzeba iść coś zjeść i szykować się. No więc idziemy. O, i kosmociki. Już wczoraj Wam pokazywałam, jakie są ładne. O, tak sobie ładnie tutaj rosną i kwitną. O, naprawdę bardzo fajne kwiatki. No i tutaj rundka dalej po ogródeczku. Fasolki jeszcze będziemy mieć na następny weekend troszkę. I cukinia. Cukinię dużo już zerwałam. Był tego cały koszyk. E, może wrzucę zdjęcie na Instagrama, więc możecie sobie pooglądać. No a tutaj dalej jeszcze malutkie rosną. Gdzieś tutaj, o, zieloną zostawiłam właśnie, o, na następny tydzień. Tutaj jeszcze mini żółte spod liści wychodzą. O, no faktycznie. No tak mi dzisiaj szkoda wyjeżdżać. Yy, taka ładna pogoda. Można by było iść jeszcze na plażę, poopalać się albo posiedzieć tutaj na leżaku przed domem. A tu niestety trzeba w drogę i pięć godzin niewyjętych. No spory kawałek jest. W sumie zdaje się, że to jest blisko, ale niestety długi czas się jedzie. No i idziemy dalej do ogródka kwiatowego. Tam dzisiaj jest jedna wielka motylarnia i zaraz jeszcze pokażę urywki. Więc idziemy. Hopsa, hopsa, hopsa. Idziemy, idziemy. O, a z tej strony jeszcze kosmosiki. Tak wyglądają koło porzeczki. O, następnym razem jak przyjadę, to będziemy robić yy, liście buraczków do obiadu. Będą cienko yy, cięte i będzie yy, taka suróweczka gotowana właśnie. Jeszcze może to na masełku zrobimy. Zobaczymy. O, a ja lecę dalej. Tutaj trawka była ścięta, a tam w oddali mamy założone borówki, bo nasz przyjaciel kos sobie tam właśnie bytuje i zjada wszystkie owoce.
Sumaczka musimy przesadzić na jesieni. A tu mamy wielką motylarnię. Ile dzisiaj jest motyli na oregano? O, psa, o, tak ładnie sobie tutaj latają. O, i trzmiel. O, i jeżówka. Na jeżówce żółte motylki. O, tak sobie pan tutaj nektar zbiera. O, hopsa. I drugi motylek. I dwa jeszcze. I tyle u nas motyli jest. A tutaj? Huu. Więcej motyli niż w motylarni w Mrągowie. Hopsa, co. O. I tak ładnie pachnie. O. I żółte sobie kwitną. I drugie. A tutaj kosmosiki dopiero wschodzą. O, to muszę potem podwiązać. O, a tutaj gipsówka. Tak nam rozkwitła. O, można zasuszać potem sobie i bukiety robić. Pomidorki były już rwane, ale jeszcze zostawiliśmy pomarańczowe. O. I takie sobie właśnie bytują. Jeszcze pokażę, jak przykryłam jeżyny. A tu zasieki na pana kosa. Jeżynki, jak widać, są bardzo obfite. O. I siatka jest. Mamy nadzieję, że trochę go to yy, powstrzyma. O. Trochę tutaj podwiązałam z mamą i siostrą. Trochę mi pomogły. O, proszę bardzo. I takie ładniutkie, takie. Takie. No mam nadzieję, że przez tydzień dojrzeją, a kos mi ich nie zje. Będą bardzo smaczne i do deserku, i jako same do pojedzenia. O, tak właśnie wyglądają. No a ja się będę chyba żegnać z mazurskiego terenu. Jest która godzina? dwunasta pięćdziesiąt trzy. Za godzinę muszę zbierać się na busa i lecimy w dal. Lecimy do Pawła i do kota. Tak. Przywiozę akurat ulubiony bób Pawła. E, moja siostra już go jadła, jest bardzo smaczny. E, ja osobiście nie przepadam za nim, no ale o, jak rozwiewa. Ale niektórzy go lubią. Więc do zobaczenia.